Pierwsze spróbuję te zwykłe. Zobaczę, jak będzie szło. Jak nie będę dawał rady, to zmienię na te lepsze, żeby spróbować chociaż tych lepszych trochę. Także biorę pierwszego, tego najtańszego za 29 centów. Od razu marmolada, czy tam dżem na wejściu, ale smaku jeszcze nie poczułem. Śliwkowy. Dżem śliwkowy. No, a pączek rewelacji nie ma, ale co można oczekiwać za 29 centów, więc dokończę go. I przy następnym adresie kolejny pączek. No i czekoladowy ten za 69 centów już przedstawia się dużo lepiej. Mamy tu taką posypkę, mamy czekoladę. No i pączek. Gryziemy, zobaczymy, co jest w środku. Czekolada, dżem, nie wiem. Po pierwszym gryzie puściutko jeszcze, więc może być mało tego nadzienia w środku. Zaraz zobaczymy dalej. Jest, pojawiło się, ten pączek jest zdecydowanie lepszy i to o niebo. No i tego pączka bym polecił, bardzo dobry. Ten krem w środku bardzo dobry, dobra ta czekolada. Także drugi wlatuje, nie jem tych zwykłych wszystkich, bo bym tylko je zjadł i pewnie więcej nic bym nie wcisnął i te najlepsze mnie ominęły. Dobra, jedziemy dalej. Dobra, no i zostały jeszcze te z lukrem i posypką. Spróbuję jeszcze tego pączka, ja nie dam rady, no co ty, ludzie, ja tych pączków to nie ma szans, że ja zjem chociaż połowę. Także zjem jeszcze tutaj z tą posypką białą, zobaczę, jak smakuje i tą resztę coś będę musiał z nią zrobić. Łakomy człowiek, jednak słodkie mi tak nie wchodzi jak inne rzeczy, na przykład jakbym miał zjeść 3 kebaby albo 2, to bym zjadł, albo jednego takiego wielkiego. Tak się prezentuje pączuś numer 3, też ładnie, pięknie, fajnie. No wygląda jak idealny pączek, ładnie upieczony. No i w trzecim też zupełnie inne nadzienie. Zobaczcie. Smakuje to jak budyń, ale trochę słodsze jest. Jeszcze raz spróbuję, co to jest. O matko, no nie wiem, jak to smakuje, to jest słodkie jakby miód tam wlali. Zjem, jak już ugryzłem, ale ciężko wchodzi. Mam nadzieję, że uda mi się wrzucić dzisiaj ten filmik. I do następnego, cześć. Nie zapominajcie, wbijajcie na Instagrama też. Tam możecie pytać o różne rzeczy, jeśli macie jakieś pytania. Trzymajcie się, cześć.